Na świecie powstała nie jedna piosenka, lecz o tym aniołku mało kto pamięta. Siedziała skulona, zmarznięta pod schodami, niewinna, bezbronna, dziewczynka z zapałkami.
A co ty tu robisz?
Sprzątam.
Miałaś sprzedawać zapałki. Widzisz, że nie ma nic do jedzenia.
Jest zimno. Myślałam, że ktoś przyniesiesz.
Żartujesz chyba. Masz zapałki i sprzedaj przynajmniej dwa opakowania.
Ależ ojcze, ludzie nie chcą kupować zapałek. Poprzednim razem.
No właśnie, poprzednim razem. Masz mi się tu nie pokazywać, póki ich nie sprzedasz. Idź.
Jest mi zimno, jestem głodna, a ty mnie wyganiasz. Gdyby mama żyła, byłoby inaczej.
Wynoś się i to już!
Zapałki, zapałki, kto chce zapałki? Przepraszam, czy nie zechcą pani wypić chociaż jednej zapałki?
Nie, dziecko, nie potrzebuję zapałek. Pewnie nasiąkną wilgocią i nie będą się palić.
Nie, to dobre zapałki, będą się palić.
Nie, dziecko, nie chcę. Odejdź. Wie pani, moja droga, przygotowałam na święta gęś według pani przepisu. Wyszła rewelacyjnie, wszystkim smakowała. Co coś pani powie? Biedna ta mała. Taki ziąb, a ona po ulicach się włóczy. Pewnie sierota. No cóż, na pewno ma pani rację. Jak ona jest ubrana? To nie jest strój na taką pogodę.
O! Oddaj!
Ale kajak! Zatrzymam go sobie na kołyskę dla mojego dziecka.
Oddaj, słyszysz? Oddaj!
Ty chuliganie jeden! Oddaj, a ty będziesz nie
Nie ma mowy! Oddawaj to! Dziękuję. Czy chce pan kupić zapałki?
Nie, dziecko, nie potrzebuję zapałek. Idź lepiej do domu, bo się przeziębisz.
Wesołych świąt. Zapałki, zapałki! Kto kupi zapałki?
Mamo, kupimy
Zapałki, ta dziewczynka jest taka biedna.
Zapałki mamy w domu. Chodź, bo zmarzniesz. No nie marudź.
Jak zimno. Wszyscy siedzą przy stołach w ciepłych domach, tylko ja nie mam dokąd wracać. Jak zmarzłam. Zapalę jedną zapałkę, może się trochę ogrzeję.
Chcesz się ogrzać, dziewczynko? Proszę, jestem do twojej dyspozycji.
Piecyk! Prawdziwy piecyk! Cieplutki piecyk. Jak dobrze, że jesteś. Tak zmarzłam.
Żegnaj, dziewczynko, muszę już iść.
Dlaczego?
Twoja zapałka gaśnie.
Wracaj, zapalę nową zapałkę! Ja?
Chodź, chodź dziecko. To wszystko dla ciebie. Za chwilę przyniosę pieczoną gęś, kartofle. Jaką surówkę sobie życzysz?
Jakąkolwiek. Jestem taka głodna. Ej, dokąd idziecie? Przecież jeszcze nic nie zjadłam!
Twoja zapałka już gaśnie.
Na nas już czas.
Proszę, poczekajcie! Zapalę nową zapałkę!
Choineczka mała w izbie zajaśniała, srebrnym szkiełkiem świecidełkiem do dzieci się śmiała. Srebrnym szkiełkiem świecidełkiem do dzieci się śmiała.
Choinka! Jaka cudna choinka! Nigdy nie widziałam tak ślicznej choinki. Muszę zapalić kolejną zapałkę, bo zniknie jak piecyk, stół. Nie mogę na to pozwolić, nie mogę!
Witaj, moje kochane dziecko.
Babcia? Babunia! Moja kochana babunia! Przyszłaś do mnie. Tak mi bez ciebie jest źle.
Wiem, wiem.
Babciu, zabierz mnie ze sobą do nieba. Nie zostawiaj mnie.
Nie zostawię cię, dziecko. Chodź ze mną do Pana Boga.
Ludzie! Ludzie, tu dziecko zamarzło! A co ona tam trzyma w rączce?
Zapałki. Chciało się ogrzać biedactwo.
Módlcie się ludzie i spójrzcie dookoła, jak wiele ludzkich istnień o pomoc dzisiaj woła. Życie pędzimy i często omijamy niejedną osobę skuloną pod słodami. Zwolnijmy na chwilę i wyciągnijmy ręce, niech miłość zwycięży, wypełni nasze serce. Nie bądźmy obojętni, bo zostaniemy sami i wszyscy się staniemy dziewczynką z zapałkami. Nie bądźmy obojętni, bo zostaniemy sami i wszyscy się staniemy dziewczynką z zapałkami. Zwolnijmy więc na chwilę i wyciągnijmy ręce, niech miłość zwycięży, wypełni nasze serce.